W tej lekcji wykorzystam plik z poprzedniego źródła i pokażę Ci, jak działają parametry. Parametry to będą takie wartości, które będziemy wpisywać raz w naszym całym tutaj programie Power Query i będą mogły być używane w dowolnych miejscach. Czy to będzie tekst, czy to będzie jakaś liczba, którą będziemy sobie mogli dostosować w zależności od potrzeb. Jak stworzyć ten parametr? Aby stworzyć parametr, klikamy prawym przyciskiem myszy, nowy parametr. Widzę pierwszy parametr, który tutaj również podczas pobierania folderu mój Power B I stworzył, wybierając przykładowy plik, a drugi parametr wprowadzimy na przykład surowiec. Typ, powiedzmy, tej nazwy surowca to będzie tekst i powiedzmy domyślną wartość damy aluminium. OK. Teraz, gdy mamy już ten surowiec, spróbuję sobie tę funkcję cena surowca zduplikować, czyli zarządzaj, duplikuj i nazwę sobie cena konkretnego surowca. Teraz wejdę sobie w edycję tej mojej funkcji i tutaj zamiast definiować sobie ten surowiec, po prostu zostawię zmienną. Użyję sobie parametru, który stworzyłem. Parametr nazywa się surowiec z dużej litery. Mam parametr. I teraz będzie zaciągał mi surowiec z tego właśnie parametru. Jak widzisz, nie mam tu żadnych parametrów teraz do wrzucania, są puste. Będzie wykorzystywany ten zewnętrzny parametr, który sobie zdefiniowałem. Teraz, gdy wywołuję, zaciąga mi z tego zewnętrznego parametru. Gdy sobie zmienię tutaj, na przykład na pallad, to cena się zmieniła na dwa tysiące pięć. Gdy sobie zmienię jeszcze raz na przykład na platynę, to cena znowu się zmieniła na tysiąc dwadzieścia jeden, czyli teraz wartość z tego, jaka wartość w parametrze jest aktualnie umieszczona. Inną możliwością wykorzystania parametru jest wykorzystanie jej tutaj w chęci kupna. Powiedzmy, że narzuciłem sobie jakąś marżę, jakąś opłatę za, za zakup i tę opłatę też mogę dostosowywać w zależności od tego, nie wiem, jaki jest popyt, jak mi się firma rozwija i tak dalej. Więc stworzę sobie nowy parametr. Nazwę ten parametr prowizja. Typ to będzie liczba dziesiętna i tutaj ta wartość to na początku niech będzie sto. I również w tej chęci kupna tutaj zamiast sto piszę sobie prowizja Czekam, aż mi się to załaduje. I rzeczywiście ta prowizja została wprowadzona. Gdybym teraz ją zmienił na przykład na tysiąc i poczekam, aż mi się jeszcze załaduje, no to ta ilość surowca powinna trochę zmaleć, gdyż prowizja wzrosła, mniej kupiec danego surowca może zakupić. A gdy damy sobie ogromną prowizję, no to w ogóle te ilości będą bardzo małe albo ujemne. Więc w zależności jaką sobie ustawimy. Innym przykładem użycia jest wybór na przykład konkretnego pliku z folderu. Powiedzmy, że nie chcemy z tego folderu ze sprzedażą Amazona wybierać wszystkich plików, ale jakiś konkretny. Wybiorę sobie plik Amazon Devices i arkusz pierwszy OK. Mam przekształcony mój plik i teraz powiedzmy, że chcę z Devices zmieniać sobie na różne pliki w zależności od tego, jaki w tym momencie będę potrzebował. Więc znowu zrobię sobie parametr kategoria, gdyż gdy wejdę sobie w folder z tymi plikami, to mogę zauważyć, że jest Amazon Devices, jest Appliances, jest Automotive, Baby Products i tak dalej, czyli B R, myślnik i później nazwa kategorii. Więc stworzę sobie właśnie zmienną nazwę kategorii, tak naprawdę parametr naz-, nazwa kategorii. Można dawać bez spacji, wtedy łatwiej będzie językowi M interpretować jako jedna zmienna. Znowu to będzie tekst i dam na początek właśnie tak jak było w folderze Amazon myślnik devices. Tutaj nie nazwę sheet jeden, tylko wybrana kategoria. Wchodzę sobie w edytor zaawansowany i tutaj zamiast Amazon Devices kończę nawias, daję plus wybrana ka-, nazwa kategorii plus rozszerzenie pliku. OK. Chyba zamiast plus powinienem tutaj wpisać end, tak mi się wydaje. Spróbuję tak. Tak, teraz zadziałało i wyciągnęło mi Amazon Devices. Spróbuję zmienić na przykład na Appliances i sprawdzę w pliku z Amazona, czy rzeczywiście to są kolejne Appliances. Wchodzę sobie w folder Appliances. Tak, rzeczywiście. Jak wejdę sobie w Automotive, to widzę, że się zaczyna od Militech jeden, K X i tak dalej. Zobaczę, czy gdy wpiszę Automotive, rzeczywiście będą te wartości. Wpisuję w nazwie kategorii Automotive I rzeczywiście są dokładnie te wartości. Więc w taki sposób dzięki parametrom możesz dobierać sobie ich kolejne wartości i przy każdej ich zmianie będzie inny wynik zapytania, co ułatwi zarządzanie. Jeśli chciałbyś sobie trochę uporządkować te twoje wszystkie zapytania, których się trochę narobiło, to możesz sobie stworzyć nowy folder, nowa grupa, nazwać ją parametry i tutaj sobie poumieszczać te parametry w tej grupie. Czyli parametry to było prowizja, nazwa kategorii, surowiec. Mamy parametry poukładane w jednej grupie. Jak widzisz, każda taka grupa ma tutaj w nawiasie kwadratowym napisane, ile zawiera elementów i masz wypisane te elementy, a te, które nie są w żadnej grupie, są tutaj w luźnym folderze inne zapytania. Dowiedziałeś się już, jak działa język M. Edytor zaawansowany daje Ci naprawdę spore możliwości. Wiesz już, jak gdzieś w kolumnach niestandardowych używać funkcji, gdzie je znaleźć. Wiesz, jak edytować w pasku formuł te zapytania, żeby sobie trochę je uaktualnić, a funkcje dają Ci naprawdę spore możliwości. W kolejnym module przejdziemy do języka DAX, który pozwoli Ci lepiej wizualizować dane i właśnie przygotowywać, zarządzać przed wizualizacją.